Ale ładny szczupal, proszę podbierak naszykuj. Jest ładny. Metrówa i to lekko. O, proszę, proszę. Będzie gruby szczupak. Jak nie 1,10 m. Jeszcze nie wiem go. Na jeden raz proszę, jakbyś go podebrał, żebym się nie bawił. Tu już wychodzi, jest koło silnika. Jaki?
Przy kamieniach.
Ta! Pięknie. Super.
I odczep go tutaj,
Jak twoje oko?
odczepisz to ten.
No.
4.
Tak?
No.
Ale łeb ma wielki.
Weźmiesz go odczepić tutaj, czy...
Mhm. Czekaj, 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 może weź go na razie w wodzie jeszcze, ja tą matę wezmę. Dobra, mam go. Ale różowy, zobacz. Taki różowy. Możesz tam zerknąć, jak on wygląda? Tu z tyłu? Tak o.
1,5 m. No 1,6 m, dobra.
1,5 m? Dobra, 1,6 m. Ja jeszcze bym chciał. Weź mi. O, super. No i jest kolejna szczupaczyna. 1,6 m. W pięknym różowym kolorku. Dobra, dzięki. No i co? Wypuszczamy go. No dawaj, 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 nie udawaj, nie udawaj. Miałeś krótki hol. Idzie, wstał, dobra, poszedł. Ogarnął się.